Tego typu kołowrotków z takim kształtem korpusu bajeranckim unikajmy jak ognia. Unikajmy jak ognia, ponieważ to się nie nadaje do spinningu. Ten kołowrotek jest praktycznie nowy. Używany może miesiąc. I on już hamuje. Normalnie kręci się korbką i czuć, jak spowalnia się ruch obrotowy. Po prostu jakaś blokada. A wszystko przez to, że właśnie jest źle zaprojektowane. Wszystko to, co wewnątrz. Czyli luksusowy, że tak się wyrażę, futurystyczny design, wygląd. Natomiast to, co wewnątrz, już nieistotne. Popsuje się, to popsuje, to jest problem użytkownika. I tyle. Każdy spinningista powinien mieć rozum i czegoś takiego po prostu do spinningu nie kupować. A tak to wygląda w środku. Ślizgacz jest tak skonstruowany, że po prostu przesunięte wszystko jest. Tu jest mocowanie osi szpuli. O. A ślizgacz i koło zębate są z tej strony z powodu tego designerskiego, futurystycznego korpusu. I tu występują takie siły, takie skośne, że po prostu to nie ma prawa działać. W normalnym kołowrotku ślizgacz jest montowany tu, po środku. Z jednej strony i z drugiej strony wodzik chodzi w takiej samej odległości. Natomiast tutaj cała praca wodzika odbywa się na tym odcinku. Tworzy się siła skośna i niestety to nie działa. Nie w spinningu. O ile w spławiku można się męczyć, tyle w spinningu niestety nie.